Dołączam do Doors dwójki.
The mine.
Kopalnie! A mi...
The miner.
Ty, czemu się Lunatic rozłączył? Ej, yo!
Dobrze.
Reaktor?
Wow.
Dobra, nice.
Można to posłuchać.
Aha. A mogę tu usiąść? Nie.
Ej!
Ej, ale... A...
Otwieramy Gate Power.
Nie, dobra, bez niego gramy, on ma nawcze miejsce.
Co to jest? Widzisz liczbę?
Dawaj. Ups. Hajs. Ej, się zrespiło <laughs> dla tych, którzy...
Całkiem mocny ten na razie to jest.
Ej, dobra, leci, leci, ej, chodź. Jeszcze te u ciebie dźwięki klikania takiego. Dają. Dają. Roger mówi, że to podobno jest mit. Nawet tego nie grałeś. To jest Sigma.
Hello there.
O kurde, to jest! Co to było? Co to było?
Chyba nie potrafię patrzeć w, w górę.
Jakiś biały k... Jakiś headcrab z, wskocz, z dosłownie ci wlazł na, na głowę.
Dobra, sorry, już jestem, już jestem.
Aha, to... To chodź szybko, bo my jesteśmy już... Odkrywamy jakiś... E, jesteśmy jakoś na górze.
O, siema Iba.
Co? Wy się znaleźliście? O, siema, siema. <laughs> Jak ty wyglądasz?
No bo jestem tym pół, nie?
No, ja jestem Freddy Fazbear, dlatego mam tylko głowę widoczną.
Tam z...
O nie, ciemno.
O, y, są te, takie na, y, na górze. Ej, jak się trzęsie ziemia. A, o, spadło mi! Zdejmijcie! O, dzięki.
Dobra, nice światło. O, Screech!
Jak się zesrałem.
Screech, nawet nie psytnął. Ej, dobra, niezła ta gierka. O wiele lepsza od, od tego, od jedynki.
Opychamy.
O wiele lepsza. To jest...
Ale to się dopiero zaczyna, bo tutaj jest nowy boss, taki wiel wielki. I się ucieka przed nim gokardem.
Właśnie widziałem w trailerze, bo jakiś biały glut był i co tak się śmiał.
No.
Jest bateria do podniesienia.
O, psyta mam.
Tyt, ale to właśnie.
Sztuczna. Co dostałeś?
Nic. Ej, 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 ej! Jak się zesrałem.
Musicie patrzeć na górę, czy ich nie ma.
Ty! O, to, to kolejny stick.
Chodźcie.
Tutaj jest.
Uwaga, oczy.
O, oczy, oczy, oczy. Ty, co to była za animacja? One tak nagle.
A!
No i już.
Wywalaj z kraju.
Umarłem. Polecam.
Nie żyjesz? Co się dzieje?
Tak, bo jest to, bo są nieprawdziwe w grze teraz.
A, złota kiera.
Uwaga, figura na dole.
Co?
Nie, nie musisz, ona nic nam nie zrobi. To jest tylko takie straszenie.
Dobra, jak będziecie grali w Ugryzienie Rekina dwa, to zadzwońcie.
Okej.
Ej, nie, ja bym chciał jeszcze raz w to pograć, bo to jest mocne.
No. Ty, jakieś przejście. Ogródek jakiś.
A, no jeśli masz nożyczki, to może, nożyce, to możesz, to możesz otworzyć tą skrzynię.
Co za skam. A ja... Nie można po prostu ręką zerwać te liście i takie tam. Te postacie w tej grze są takie niemęskie.
Nie widziałeś nigdy, nigdzie generatora? Generatora?
Nigdzie. Nie widziałem.
Generatora? sto piętnaście. Mrugało? To moja szafka. Nie chodź tak szybko.
He! Stary, jakieś czerwone się pojawiło tam, więc zmieniłem szafkę.
Mówię od razu, jak jest jakaś czerwona figura o...
A,
Czyli dup też tu jest. Dupek. Czyli to są dobre.
dup.
<laughs>
To są?
Aha, otworzone były, bo leciał rasz, jak jestem głupi.
Nie no, my mamy miliard I Q.
Ja słyszałem, że to jest...
O kurde, nie możesz palić światła przy tych robakach.
Co to było? O, znalazłem nowy pokój. Następny. I don't believe my eyes.
Ej.
Dude, I swear. Survive Swarm of Gloombats.
A nie, jeden, w jednym jest dupek.
No to jest, to...
Dup. Zmarłoś do dupy. Ej, tu są drzwi, następny pokój.
W jednym, w jednym z tych drzwiach jest dupek.
Wiem, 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 wiem. Czekaj, wejdę.
Nie, to był, to była dupa. Zmarłoś do dupy. Nie, no żyję, ale no.
O.
Ja mam już dobre drzwi, chodź na górę. Chodź na górę, drabiną.
Kurde.
To są te takie dziurki.
Figura.
Dobra, chodź za mną.
Figura idzie w waszą stronę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, to ja kopię bez ciebie, bo ty piszesz jedno, jedno słowo i się wywalisz.
Nabrał się. Pajac. Niemiecki.
Dobra, chodź.
Gdzie ty?
Uwaga.
Mam typa, mam typa, mordo, widzę nick jego. A ja nie mam miecza. Ja właśnie zbieram
Dobra, chodź.
A nazywam go headcrabem, bo wygląda jak headcrab i skacze ci na głowę i jak, jak w Half-Life'ie. He, he, he.
A, mordo, ja przez ścianę się widziałem.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, on? Don? A!
Co się tam stało?
Plasterek! Let's go!
Dobra, ja tam skaczę, nie, nie usuwaj wody.
Gdzie jest to cholerne wyjście?
Fajnie tutaj.
Autentycznie. Ja nawet światło nie mam. Utknąłem! A dobra. Byłem po prostu głupi.
Czekaj, sprawdźmy rynek.
Ło, jaki majątek tych szafek.
Jakie wielkie!
Pal.
Zapalmy.
Ej, nie palcie.
Hita miałem. Są nadal?
No tak.
Jeszcze nie,
Aha.
Bo mnie przed chwilą przeleciało.
Jestem chyba, jestem na minus sześćdziesiąt trzy.
Nie
Time.
E, Hulk, Hulk.
gadaj!
Kucnij.
No, ale wychodzę teraz, bo się
Ugryzł mnie, Screech. Umarłem.
Mnie też ugryzł?
Nie chcę, no.
Jeszcze.
Jeszcze raz, nie?
No. Musimy to przejść.
Ja piętnaście, ale... Ja też nie nerdzę.
A.
Ty nerdzisz, mordo, tego Valoranta.
Dobrze, dobrze, idź tam, idź tam. Do przodu z tym yy, gokardem.
Valorant jest gorszy o wiele.
O kurde. Ale rozwalił chyba.
No co? Jaki on był szybki!
Padłem gdzieś.
O kurde, ty co jest?
Dobra, play again.
So you can... The mines.
Ja mam problem,
Czemu?
No.
bo gram na konsoli i mi się włączyła opcja komputera i mi nie działa kamera.
No.
Cały czas jestem w jedną stronę, to będziemy musieli jeszcze raz pójść.
<clears throat> Lekko śmieszne, ale okej.
Przepraszam, że się tak śmiesznie, dziwnie zaśmiałem, <laughs> ale no.
Ej, wyjdziecie?
Wiem.
Ej, wyjdziemy i wejdziemy jeszcze raz, please.
Spróbuj p- przynajmniej tym zagrać, o tak.
Jak? Że nie ruszam kamerą w ogóle?
Ej, jest kamera z pierwszej perspektywy. Z trzeciej perspektywy. Ja teraz tak gram. Ale cool, lepiej się nie gra.
Jak, jak ty tak grasz?
Tak. Zmień sobie kamera mode tego. I działa mi, a później... I teraz tak muszę mieć, ale to, to fajnie, bo tak.
Nie, kamera mode set by developer.
Nie, u mnie nie jest set by developer i mogę sobie ustawić. U mnie shift lock jest set by developer.
Ej, nie no, please wyjdźmy, bo patrz, ja mogę się patrzeć tylko do przodu.
Nie no. A w ogóle mogę patrzeć z pierwszej, trzeciej perspektywy.
Ja nie mogę obracać kamerą, nie? Ja cały czas się patrzę w tą samą stronę.
No to to cofnij się. Cofnij się w tył, tył, tył.
No.
I tutaj chodź, widzisz mnie, to chodź. Tu, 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 tu. O, dobra, nice, nice. Cofaj, cofaj. O! Przejechał mnie! Igor mnie przejechał.
Nie no, weźcie, weźcie, weźcie. Wy, wyjdźmy i z powrotem znowu zagrajmy, okej?
No weź spróbuj, no. Weź spróbuj.
Ale jak mam próbować, skoro nie mogę ruszać kamerą?
No to najpierw musimy się jakoś zabić, bo po co wychodzisz i tak tego, będzie długo tego, to...
Fajne to jest. Mogę się patrzeć też do góry, jakby co.
E, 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 smyrka mnie, smyrka mnie. Mnie, smyrka mnie, <laughs> jak ja wyglądam?
Nie, mo nie mogę. O.
<laughs> Jak ja wyglądałem? Jest z trzeciej perspektywy, wiecie jak to wyglądało śmiesznie? Wyślę wam później screenshota z nagrania.
Mam. Tylko nie mogę tego wziąć, bo mam kamerę powoloną.
Ej, trzecia perspektywa jest O P. Ja auto, nie muszę się obracać i wiem gdzie jest Screech, więc wiem jak się obrócić. E?
Dobra, tylko ja umrę od razu na figurze.
Czemu?
Nie no, weźmy, wyjdźmy, bo to jest okropne.
No to musimy się zabić najpierw, bo jak będziemy wychodzić, to, to po prostu szybciej będzie.
No daj nam szansę przynajmniej.
No to siedźmy jak najdłużej w szafce.
E, albo możemy tu skoczyć.
Daj nam nie.
Możemy też, Leon, tutaj skoczyć.
Daj po prostu, da, dajmy,
Nie da się.
Skacz po pełni sam.
daj nam już street.
A, nie da się.
Co?
Wejdź do tej szafy, wejdź do tej szafy, wejdź do tej szafy, Leon.
Której?
Do tej tutaj, tutaj, jest czerwony w niej, jest czerwony w niej. Nie, to nie.
O, nie mogę się obrócić do Screecha. To dobrze. Do której szafy?
No tam, to...
Od Scratcha, od y, tego, Rusha.
Ja stary, ja idę z nim, ja i się z nim idę bić. A nie, on tam idzie.
Dobra.
Słuchaj mnie, stary. Pobiję cię. Słuch, słuchaj mnie, słuchaj mnie. Mm.
E, u mnie, e, ja mam ekran niebieski taki troszeczkę najbardziej.
Ej, wiecie, co u mnie jest?
Nagranie jest taki. Co, co jest?
Jak, jak umieram, to jest kamera z moim tym, pół.
Co jest?
I mam takie wielkie plecy.
Stary, u mnie, u mnie jakoś... U mnie jakoś stopy pokazuje na tym ekranie umiera, na tym ekranie, gdzie umiera. Co jest?
A nie, czekajcie, muszę wyjść, muszę wyjść, muszę wyjść.
A no tak! Nie żyję, żartuję.
The Mine. To jest takie piękne The Mines.
Thermal Vision.
Dobra, lecimy.
Siema, jestem Czesiu, wypadłem z windy.
A nie, teraz, bo tam mi się zglitchowało i mogłem sobie zmienić kamera mode. A teraz nie mogę. Hmm.
Siema, jestem Czesiu.
Trudno.
Siema, Bogdan.
Ja nie mam zamiaru kolejny raz, ale nie aż tak często.
Co, jak się... O, tu jest drabina. Czemu cały czas słyszę Rasza? Bo takie...
To nie jest rush.
Bo takie jakby się anulował. Takie był, ale e, jednak nie.
Ej, mam jakieś wejście tajne.
E, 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 uwaga, uwaga, uwaga! Jak tajne wejście?
Ej, kojarzycie te takie białe, te, które się rzuca na podłogę i świecą, nie?
Ej, ej, jest ten typek, jest ten typek.
Nie no, ty jesteś jakiś mega mądry, stary.
Ej.
Widzisz go, to ty specjalnie dajesz się mu złapać. O, co tam było?
A bo to działa, że jak patrzysz na niego, to nie łapiesz, to nie, on cię nie łapie, co nie?
Co tam było? Ty, co jest? Dobra, chodźcie do następnego poziomu. Yy, pokoju.
Ej, wiecie co? Kojarzycie te takie białe, te takie światełka, które jak się rzuci na podłogę, to świecą, nie?
Glow sticky to są różne kolory, nie tylko biały.
Ja właśnie mam jednego, ja
Ja mam ich siedem.
Ja mam jeden.
właśnie mam jednego.
A ja mam siedem.
Co za chłop.
Hmm.
O, to jest tu czerwone coś.
No. O! Oczy!
Zawsze się wyszedłem ze szafki.
Serio! Zebrałem twoje rzeczy?
No i masakra.
Nie masz revive'a?
Revive, revive.
Nie mam.
O! Chodź szybko. O, tu jesteś.
Co? Co ty otwierasz te szafki? Przecież on tam jest, to...
A!
Nie widział mnie? Nie widział mnie?
Kto to mnie widział?
Człowieku, on nie ma oczu.
No, że złapał. Szacun, szacun. Szacun.
Zweryfikowany. Co on zrobi?
Ej, dać się zabić, żeby nie, żeby nie grać tak samemu?
Okej. No. Może jeszcze zagramy za to.
O, konkursy.
Słuchaj mnie, kolego! Słuchaj mnie! Nara! Nara! Spalę cię! Spalę cię! Spalę cię! O, widzisz, ucieka! Ucieka! Ucieka, pajac! Spalę go! Spalę go! Ucieka! Pum. Farta miał i tyle.
Mam tak z normalnym chodem. Jakbym robił ciągle emotkę ze Star Warsów.
Popyt! Ty! Ej, tu jest miecz, żartuję.
Mordo, ja się nie mogę.
Leon, jesteś wyciszony.
Kto mnie wyciszył?
Ej, pomocy! Pomocy! Co za typ?
Plasterek.
Gdzie?
No ja miałem.
A.
A!
Co? Na oczy.
Ratunku! Ratunku!
A, cię ten śmiejący?
No i mi zabrał prawie całe życie.
A, to nie wiedziałem, myślałem, że się popatrzyłeś na...
On, on jest taki, to jest taki wnerwiający czasami.
Więc dawajcie plasterki, jak macie.
No, ja mam osiemdziesiąt dolców
No.
O,
To jest skryć
i nie mam
plaster.
drugiej, drugiego piętra. Że...
Mam jedną rzecz w Zgadnij co.
Kto mi zabrał?
Kto mi zabrał plaster?
Kto mi zabrał? Ta...
Zobacz, zobacz.
Otworzyłem drzwi, mam klawiaturę. Aha. Widzę skrzynkę, proszę nie zabierajcie mi. Aha.
Nie.
Najgorzej. Aha, wy poszliście beze mnie.
Jest lepszy pilot niż żelazny dwa Breaker.
I co, figurko, nic z nim nie zrobisz.
Ale mogę też ulepszyć seta na
Ej, co to za dziwny niebieski znak na drzwiach?
Plaster, plaster.
Ej, ej, cofnijcie się, co to za znak na drzwiach?
Dzięki.
Co to za znak na drzwiach, ludzie? Cofnijcie się. Jakiś dziwny znak jest na drzwiach. Jakiś księżyc dziwny. Jakaś blokada.
Nie wiem.
Nie. Normalnie można przez to przejść, zobaczcie. Co to jest?
Dobra, trudno, chodź.
Wiem. Tak samo jak na kolejnych jest blokada, bo na kolejnych też jest jeden tryb.
To jest żart.
Uwaga. Trzy, cztery.
Ja mam pomysł.
Czekajcie na mnie.
Możemy też stać, możemy też stać tutaj przy czerwonej linii i bejtować ludzi.
Plaster. Glowstick. A.
Dobra, panowie, weź...
To za mną chodźcie, szybko, za mną.
Jak mam na ciebie mówić? jeden B podłoga Bagames?
Czekajcie, idziemy stąd. Dobra, za mną chodźcie.
Mam na ciebie mówić jeden i podłoga Bagames? Okej, będę tak na ciebie mówić.
Dobra.
Dobra. Jak u ciebie jeden, jeden i podłoga Bagames?
No,
Dobrze.
Okej.
no, sobie jeszcze Ej, Wanisz, mordo, ty ta... Wanisz, nie wychodź. Wanisz, ty nie wychodź. Ej, Wanisz, ja ci bardzo chętnie pomogę, tylko jakbym miał
Nie ma nic tu, chodźcie.
Ajajaj.
miecz. Ale nie mam miecza.
Psy tam.
Psyt? Psyta masz? Ja nie mam.
Ja bym mógł, jakbym miał miecz. Ja nie mam żadnego miecza.
Dobra, i poczekajmy, aż ona pójdzie tam, y, wiecie.
Ona?
Renek.
To jest mężczyzna.
No figura, ona.
To jest mężczyzna.
Ta.
No damskie imię tylko. Dobra, porobiony.
Sharpness. Dobra, chłopie.
Nara,
Iba, biegnij, no są drzwi otwarte! Nie, Iba jest idiotą.
Co znowu?
Iba, mówię ci, drzwi były otwarte. Jak są otwarte drzwi, to on wie, gdzie jesteś i po prostu do ciebie biegnie. Otworzyłem drzwi, ty stałeś w miejscu i nic nie robiłeś.
No mordo.
Gdzie są otwarte drzwi?
To daj mi, ja,
Myślałem, że dalej crouchujemy wszyscy.
Przecież powiedziałem, że są drzwi otwarte.
ja nie mam miecza. Tylko to potrzebuję.
A, kiedy on mnie zjadł, no bardzo, e, bardzo na czas.
Nie, wcześniej powiedziałem, wcześniej powiedziałem.
Raz będzie lecieć.
Kasy. Dobra. Siema.
Halo.
Dziękuję. Dla kolegi warto. Teraz już mam wszystko. Teraz już mam wszystko wymaksowane, nie licząc A, A na części wszystkich.
O nie, uważaj. Nie zapa... Nie, ty jesteś jakiś...
Yy, no i nie,
Nie, ty
Nie no, ja wiem.
i nie mam,
jesteś
Ja
i nie mam
specjalny.
tylko tak na...
kilo, y, kilofu tylko.
Amas, przepraszam.
Jakiś, nie, mordo, jakiś bambol bez
Ty, teraz jest tam
Libera gra w
zbroi biegał, a ja go
ten...
Fortnite'a?
Tak, teraz Holt jest w śmietniku.
zobaczyłem z drugiej strony i kurde, nie zdążyłem do niego podbiec.
Ty, czy ten, no wiesz, ten czerwony taki.
Wanisz, chodź, Wanisz, chodź obok mnie, Wanisz, chodź obok mnie.
Nie wiem, jak on się nazywa.
To trzydzieści.
Chodź obok mnie, bo ja mam typa, który chętnie wyjdzie.
E, te drzwi wyglądają fajnie, takie złote. Widzisz to? A nie, to jest z daleka.
Ej, Iba, co wychodzisz? Aj.
O kurde. Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Ty, oczego! Let's go!
Ej, Wanisz zabił, Wanisz zabił, Wanisz zabił typa.
Siema, stary! Jak u ciebie?
Tak, let's go! Ej, będzie sick.
Ale ja tu widzę, jak jakiś Aneks bez zbroi biega obok tego, ale widzę, jak tu jego kolega z Anasetem dwójką biega.
Tam się skacze i później się jedzie takim ten. Zobaczymy, kto przeżyje.
Wanisz, Wanisz zabił typa. Ej,
Oj.
No co za ty?
lata się mordo tutaj przy borderze.
Dobra, idziemy.
To jest tutaj?
Ty.
Wanisz, pomóc ci? Nie wiem, gdzie jesteś. Idę w twoją stronę. Wi- widzę cię, wi idę, idę, idę.
Mamy. Chodź.
Mordo dostał mocno.
Jesteś Moover?
Słyszałeś Rasza?
To nie jest odgłos Rasza.
Jego kolega, jego kolega chyba.
No ja słyszałam takie... To jak tak w sumie coś jeden.
Dobra, idziemy. Chodź.
Co to za...
E, we dwójkę mnie biją, mam cztery serca.
O nie, on jest w rurze. On jest w metalowej rurze.
Mhm.
Nie mordo, uciekaj, uciekaj. Ja dedam.
Dobra, let's go. Sig.
Nie, ja nie dam rady, ja umarłem.
On ma nową muzyczkę, stary.
Wypił stręko.
Jak ona brzmi.
Ja zaraz wychodzę mordo z serwera.
Biegnij.
Musisz tutaj skakać. Ja nie wiem.
To jest jakiś żart! Kliknąłem spację i nie... To jest jakiś żart!
Gonię, gonię.
Żart! Kliknąłem spację i nie doskoczyłem.